Istnieje zależność pomiędzy sposobem żywienia a stanem zdrowia. Stwierdzono, że błędy w żywieniu mogą powodować choroby. Wysokie spożycie soli kuchennej może przyczyniać się do rozwoju nadciśnienia tętniczego i przez to do udarów mózgu. Dieta uboga w błonnik prowadzi do powstawania zaparć, rozwoju hemoroidów i nowotworów jelita grubego. Światowa Organizacja Zdrowia na liście chorób, których przyczyny tkwią w niewłaściwym odżywianiu, umieściła m.in. anemię, cukrzycę, szkorbut, krzywicę, miażdżycę i nadciśnienie tętnicze. Jednocześnie istnieją dowody na ochronne działanie żywienia zmniejszające niebezpieczeństwo występowania niektórych chorób. Wysokie spożycie wapnia przeciwdziała powstawaniu osteoporozy. Pokrycie zapotrzebowania na witaminę C podnosi odporność organizmu. Stosowanie przypraw ułatwiających trawienie pokarmów takich jak pieprz naturalny i ziołowy, kminek, majeranek, cząber oraz czosnek znacznie zmniejsza dolegliwości ze strony układu pokarmowego. Nie ma produktu spożywczego, który by zawierał wszystkie niezbędne składniki pokarmowe w odpowiednich ilościach. Bezpieczeństwo zapewni nam rozmaitość spożywanych produktów.